Cześć, witam wszystkich, ja jestem Alessandro, a to kolejny odcinek mojej kariery Manchesterem United w Football Managerze 2015. O ile moja kariera Napoli już się zakończyła, no to tutaj do rozegrania pozostało nam jeszcze kilka odcinków, no i ruszamy sobie właśnie z kolejnym. Mamy 2 maja 2017 roku, przed nami dzisiaj dwa starcia w ramach półfinału Champions League przeciwko Bayernowi Monachium, ponieważ właśnie na Bawarczyków, jak pamiętacie z ostatniego odcinka, trafiliśmy w półfinale tych rozgrywek. No i już naprawdę jeden malutki kroczek pozostał nam do finału na Stadionie Olimpijskim w Berlinie, gdzie będzie na nas czekał w przypadku oczywiście zwycięstwa ktoś z pary Chelsea Real Madryt. Zatem może się zdarzyć taka sytuacja, że moim przeciwnikiem w rozgrywce finałowej będzie klub, który prowadziłem w poprzednim sezonie i z którym wygrałem te rozgrywki, czyli właśnie londyńska Chelsea. Pomiędzy odcinkami rozegrałem sobie dwa spotkania. Ostatnio widzieliśmy się na meczach ćwierćfinałowym na Anfield, tym rewanżowym z Liverpoolem zremisowanym 1-1, no i wysokim zwycięstwie na Loftus Road z Queen's Park Rangers 4-1. Później jeszcze rozegrałem sobie dwa mecze w Premier League poza odcinkiem 3-0, gładko wygraliśmy z Reading, znów trafił Eduardo Salvio, gola również strzelił inny z Argentyńczyków Marcos Rojo, no a wynik ustalił jeszcze w pierwszej połowie z rzutu karnego Radamel Falcao. Później pojechaliśmy na Britannia Stadium do Stoke, no i również strzeliliśmy aż 5 goli zespołowi The Potters, jednak rywal odpowiedział 3 trafieniami. To było dosyć trudne spotkanie. Graliśmy w troszeczkę rezerwowym składzie. Gole dla nas strzelali Nani, Johnny Evans, który powrócił do zdrowia po kontuzji, Falcao, także z rzutu karnego Claudio Marchisio i rezerwowy Richairo Zivkovic w 84 minucie ustalił wynik tego spotkania. Dla gospodarzy trafili Marko Arnautovic, Valentino Lazzaro, no i 33-letni już Rodrigo Palacio. Dzisiaj gramy mecz u siebie z zespołem Bayernu Monachium. No wynik, przeciwnik, przepraszam, niezwykle ciężki, zwłaszcza że tutaj Eduardo Salvio nie będzie mógł zagrać z racji tego, że jest nieuprawniony do gry, a jest przecież w naprawdę wysokiej ostatnio formie Argentyńczyk. No i również oczywiście Fernando, który jest kontuzjowany, natomiast w zespole Bayernu również dwa poważne osłabienia, Antoine Griezmann i Jerome Boateng również nie będą mogli zagrać w tych spotkaniach. Zerknijmy sobie jeszcze na tabelę Premier League, ponieważ tam również dzieją się bardzo ciekawe rzeczy. Na ten moment jesteśmy wiceliderem tabeli, mamy 2 punkty straty do Chelsea, no i oczywiście wciąż czekamy na jakieś potknięcie zespołu The Blues. Do końca mamy jeszcze trzy kolejki do rozegrania, tak więc naprawdę absolutnie wszystko może się zdarzyć. Jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, no to Mario Balotelli 28 trafień, no i wszystko wskazuje na to, że to Włoch zostanie w tym sezonie królem strzelców. Drugie miejsce dla Diego Costy, na razie trzecie dla naszego Radamela Falcao. Natomiast jeżeli chodzi o zawodników z największą liczbą asyst, no to tutaj Nani przebija i Cuadrado, i Edena Hazarda, dwóch błyskotliwych skrzydłowych Chelsea. Natomiast jeżeli chodzi o najwyższe średnie oceny w lidze, no to oczywiście tutaj również królują piłkarze Manchesteru, Adnan Januzaj, który naprawdę ma kapitalny sezon za sobą. No i jeszcze sezon jeszcze się nie zakończył, no ale jest w kapitalnej formie w tym sezonie Adnan Januzaj, również Juan Mata, no i Nani, który również prezentuje się w tym sezonie w bardzo, bardzo dobrze. Tak więc teraz ustalmy sobie może skład na spotkanie z Bayernem Monachium. No naprawdę przed nami bardzo ciężkie zadanie zatrzymać Bawarczyków, no ale miejmy nadzieję, że w pierwszym meczu uda nam się tutaj uzyskać korzystny rezultat. Spójrzmy, absolutny komplet widzów dzisiaj przybędzie na stadion Old Trafford, tak więc no, przy tym ogłuszającym dopingu naszej publiczności będziemy musieli zatrzymać zespół Bayernu. Tak więc do bramki oczywiście wraca David De Gea, ponieważ ostatnio w meczach ligowych bronił właśnie Victor Valdes. Na prawą stronę obrony powraca oczywiście tutaj Kyle Walker, o nie, Kyle Walker jest po kontuzji, no nie, musi zostać zatem Chris Smalling. Tutaj w obronie Phil Jones, w jego miejsce Vertonghen, no i Marcos Rojo zastąpi tutaj Evansa na lewej obronie oczywiście Luke Shaw, w środku w miejsce Marchisio oczywiście Mateo Kovacic, natomiast no, Fernando jest kontuzjowany, zatem może Ander Herrera tutaj zagra obok Mateo Kovacicza, no i na pozycji ofensywnego oczywiście Juan Mata. Ostatnio miałem takie troszeczkę inne rozwiązanie właśnie z Wayne'em Rooneyem w roli klasycznej dziesiątki, no jednak myślę, że tutaj wysunięty rozgrywający wsparcie, nie, wysunięty rozgrywający, niech będzie atak, taką rolę przydzielimy Juanowi Macie na pozycji schodzących napastników, no tutaj musi zagrać Nani, no i w miejsce Di Marii oczywiście Adnan Januzaj, który również jest tutaj wypoczęty, no i myślę, że Falcao również w niezłej kondycji, tak więc jego również zostawimy sobie jako naszego najbardziej wysuniętego zawodnika. Fellaini oraz Rooney wchodzą na ławkę rezerwowych w miejsce Michaela Carricka oraz Eduardo Salvio. Tak więc, moi drodzy, takim ustawieniem rozpoczniemy to pierwsze spotkanie na Old Trafford. No i miejmy nadzieję, że tutaj, tak jak już mówiłem przed momentem, wypracujemy sobie solidną zaliczkę, która sprawi, że będziemy w stanie jeszcze powalczyć w stadionie Allianz Arena w Monachium o właśnie awans. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku i tutaj wciąż zwracam na to uwagę, że dwaj moi napastnicy, czyli Falcao i Rooney, to są na razie najlepsi strzelcy w Lidze Mistrzów, no to, ale oczywiście nasz dzisiejszy przeciwnik, czyli Robert Lewandowski w ataku Bayernu również tutaj 9 trafień, tak więc no, będzie trzeba uważać na tego niezwykle utalentowanego napastnika. Tutaj w tej mojej karierze Robert ma 28 lat, no i rzeczywiście atrybuty na najwyższym, absolutnie światowym poziomie, tak więc no, będzie trzeba dzisiaj na Roberta bardzo uważać. Jeszcze oczywiście konferencja krótki tutaj wywiad w szatni, wywiad w tunelu przed tym spotkaniem, no i spójrzmy jeszcze na ustawienie Bayernu. Tutaj kilku zawodników naprawdę bardzo doświadczonych, jak Xabi Alonso, w tym momencie już 35 lat ma Hiszpan, Bastian Schweinsteiger, który w rzeczywistości gra przecież już w Manchesterze United, Götze i Miller na skrzydłach, Lahm i Alaba na bokach obrony, Badstuber, Benatia, Neuer w bramce, zatem no niewiele się tutaj zmieniło w zespole Bayernu. No ten młodziutki Niklas Stark jako chyba jedyny zawodnik, który tutaj z takich nowych piłkarzy, no reszta to jest oczywiście stara gwardia, tak więc no myślę, że zespół Bayernu Monachium postawi nam dzisiaj bardzo trudne warunki. Oczywiście jeszcze musimy zdecydowanie przypilnować Roberta Lewandowskiego, no i również zastosować pressing wobec i Thomasa Millera, i Mario Götze, którzy naprawdę są, mimo że są raczej rozgrywającymi, no to jednak na skrzydłach również potrafią zagrać bardzo dobrze. Idźcie i zagrajcie tak jak w poprzednim meczu, tak tutaj zmotywujemy naszych piłkarzy do gry. Jeszcze oczywiście tutaj bardziej indywidualna rozmowa, no spójrzmy, naprawdę znakomicie tutaj wyszła rozmowa motywacyjna. Dawno aż tak wielu piłkarzy nie zareagowało pozytywnie na rozmowę motywacyjną, którą przeprowadzałem. No morale w zespole jest bardzo dobre, no i naprawdę mamy idealne warunki do tego, aby ograć w dwumeczu Bayern Monachium i wystąpić w finale Champions League. Rozpoczynamy pierwsze starcie na Old Trafford. Tutaj z troszeczkę niską kondycją powołałem na ten mecz Luka Shawa, uwaga, teraz żeby nie popełnił błędu Rojo, dobrze Argentyńczyk jest Mateo Kovacic, ładnie do Juana Maty, jest Hiszpan, już wpada w pole karne Juan Mata, Januzaj, ależ bramka 1-0, kapitalne zagranie Maty i swoją mocniejszą lewą nogą natychmiast bez przyjęcia uderzył młody Belg Adnan Januzaj i oto w szóstej minucie, równiutko z wybiciem szóstej minuty piłka wpadła do siatki Manuela Neuera i prowadzimy 1-0 z zespołem z Bayernu Monachium. Uwaga, teraz dobra interwencja, dobrze przejęliśmy piłkę, Vertonghen, ładnie, piłka tutaj od nogi do nogi wędruje, teraz kapitalne zagranie Smallinga do Falcao, czy to wykorzysta Kolumbijczyk? Jeszcze Nani potężnie i Manuel Neuer broni. No tam chyba zbyt długo jednak zwlekał z oddaniem strzału Radamel Falcao, rzeczywiście to podanie Smallinga było fantastyczne. Jeszcze Mata do Januzaja. Januzaj jest w prawie polu karnym, ale zatrzymany przez doświadczonego reprezentanta Niemiec Filipa Lahma. Jeszcze atakujemy Ander Herrera, jest Juan Mata, jest Nani w polu karnym, Nani 2-0, ależ wejście na niego, 17 gol w tym sezonie. No i w 9. minucie meczu trafiamy na 2-0, proszę bardzo, ależ piorunujący początek w naszym wykonaniu. Fantastycznie tutaj rozmontowana dwukrotnie obrona Bayernu. No i mamy na razie dwubramkowe prowadzenie naszej drużyny. Musimy oczywiście powiedzieć naszym zawodnikom, aby tutaj się skupili, aby nie rozprężyli swojego właśnie skupienia po tych dwóch strzelonych golach. Kolejne zagranie Neuera zbyt dalekie, zbyt mocne, no jednak nie wywalczył tutaj piłki Nani w starciu z Mario Götze. Jest Niemiec tutaj, ale zbyt dalekie to zagranie, żeby tylko tutaj nie popełnić jakiegoś kosztownego błędu w defensywie. Mata do Naniego, ładnie to wszystko z powietrza, jest tym Nani, ależ tutaj mija rywali, Falcao, Januzaj, nie ma gola, coś nieprawdopodobnego, ależ okazję zmarnował Radamel Falcao. No z drugiej strony fantastyczną interwencją wykazał się Manuel Neuer. Jeszcze kolejna cudowna interwencja bramkarza reprezentacji Niemiec. Jeszcze Falcao! No i Götze wybija coś niebywałego, ależ tam mieliśmy okazję znów Januzaj. No cztery genialne okazje w przeciągu minuty. Jeszcze Ander Herrera, no i to kończy się golem, ależ pięknie rozegrany. Rzut wolny, rzut rożny, przepraszam. No i Ander Herrera na 3-0 w 33 minucie. No tutaj jak na razie Bayern Monachium nie istnieje na boisku, no ale jeszcze poczekajmy tutaj z osądzeniem postawy Bawarczyków do końcowego gwizdka, bo jeszcze wszystko może się zdarzyć. Kolejne fatalne zagranie, jeszcze kontuzja Alaby, nie przerywamy gry. Nani 4-0, ależ kapitalny, precyzyjny strzał obok wychodzącego Manuela Neuera tuż przy słupku. No i Nani strzela na 4-0. No moi drodzy, nie spodziewałem się aż tak jednostronnego widowiska w meczu Manchesteru z Bayernem Monachium. Do przerwy gromimy zespół Bawarczyków 4-0. No kto by się tego spodziewał? No nawet tutaj w najśmielszych marzeniach nie przypuszczałem, że taki wynik może tutaj paść na Old Trafford. No myślę, że kibice tutaj w komplecie zgromadzeni na naszym stadionie mogą być w pełni zadowoleni z postawy naszej drużyny. Jeszcze tutaj pierwsza akcja, no i Falcao jeszcze doznał jakiejś kontuzji. Może zdejmiemy sobie z boiska Kolumbijczyka, wprowadzimy sobie na boisko właśnie Wayne'a Rooneya. Wayne Rooney, który tutaj również może coś ciekawego zdziałać. On ma już 9 goli w tym sezonie piłkarskiej Ligi Mistrzów. No i miejmy nadzieję, że ta kontuzja Falcao nie będzie jakaś groźna i już w kolejnym meczu zobaczymy na boisku Kolumbijczyka. Teraz Franck Ribéry w miejsce Mario Götze. Uwaga, teraz akcja jednak naszej drużyny. Marcos Rojo. Nani będzie hat-trick, tak jest. 5-0, hat-trick na niego, ależ genialny występ portugalskiego skrzydłowego. No tutaj przyćmiewa chyba teraz swojego kolegę z reprezentacji Cristiano Ronaldo, Nani, no bo naprawdę ten występ wręcz genialny. Jeszcze Thomas Müller opuścił boisko w zespole Bayernu, a w jego miejsce pojawił się Arjen Robben. 5-0 już prowadzimy z Bayernem Monachium. No naprawdę, naprawdę, moi drodzy, genialny występ moich piłkarzy. Ander Herrera, Juan Mata, Nani, także Januzaj, no naprawdę nasi pomocnicy grają dzisiaj naprawdę genialnie. Jeszcze Juan Mata, Vertonghen jeszcze spalony, ale już zbyt ostry kąt miał do uderzenia Belg. No i nawet gdyby tego offside'u nie było, no to piłka raczej do siatki by nie wpadła. No spójrzmy tutaj, bardzo, bardzo słaba już kondycja Januzaja. Miejmy nadzieję, że to nie skończy się jakąś kontuzją. Wprowadzimy na boisko Andera Herrerę w miejsce młodego Belga, który przecież otworzył dzisiaj worek z bramkami na Old Trafford. No na szczęście to nie jest jakaś kontuzja. No i jeszcze jedna sytuacja, którą nam gra pokaże. Jest Mata, dobrze głową do Naniego. Nani dzisiaj mija wszystkich rywali, nie ma mocnych na Portugalczyka. Jeszcze Di Maria 6-0, ale strzał kapitalny Argentyńczyka, rezerwowego w tym spotkaniu, który zaledwie kilka minut wcześniej pojawił się na murawie. No i moi drodzy, mamy 6-0. No i chyba już ostatecznie wynik rywalizacji w tym spotkaniu jest rozstrzygnięty. Jeszcze Zivkovic wejdzie w miejsce na niego. No bez wątpienia zasługuje dzisiaj na burzę braw Portugalczyk Nani, no bo zagrał dzisiaj genialne spotkanie. Zdobył przecież hat-tricka, który bardzo, ale to bardzo przybliża nas do awansu do finału piłkarskiej Ligi Mistrzów. No, takie wyniki raczej w półfinale Ligi Mistrzów się nie zdarzają. 6-0 i to jeszcze z takim rywalem jak Bayern Monachium. To jest wręcz coś niesamowitego. Jeszcze Højbjerg odbiera piłkę naszym zawodnikom, ale przejmuje ją spokojnie Ander Herrera. Jeszcze tutaj Højbjerg odbiera piłkę Macie. Jest Robert Lewandowski, no bardzo niewidoczny, bezradny dzisiaj polski napastnik. Dzisiaj istniał tylko Manchester United. Wygrywamy, gromimy zespół Bayernu Monachium. No spójrzmy, Bayern dał tylko jeden strzał i to jeszcze na dodatek niecelny. Coś niesamowitego, ależ tutaj mieliśmy niesamowitą wręcz przewagę w tym meczu. No to jest naprawdę nie do opisania, co tutaj się dzieje, moi drodzy, w tym pierwszym meczu na Old Trafford. No oczywiście nie chcę tutaj jeszcze dzielić skóry na niedźwiedziu i mówić, że jesteśmy w finale Ligi Mistrzów, no ale jesteśmy już naprawdę bardzo, ale to bardzo blisko tego finału. No tutaj jeszcze konferencja prasowa pod tym meczu. Wypracowaliśmy sobie sporą przewagę w rewanżu, musimy dokończyć dzieła. Jestem zadowolony z tego, co Nani wniósł do gry zespołu. To fantastyczne uczucie, gdy wszystko wychodzi niczym na treningu. Nie przypominam sobie zbyt wielu piękniejszych goli niż ten Angela Di Marii. To bardzo dobry zawodnik, oczywiście tutaj o Mateo Kovacicu, no piłkarzem meczu bez wątpienia. Nani, strzelec 3 goli, no i jeszcze Dieter Hecking, selekcjoner reprezentacji Niemiec, był na tym spotkaniu, no i oglądał zawodników Bayernu Monachium. No powiem szczerze, że chyba raczej nic ciekawego, tutaj absolutnie raczej dobrego zdania po tym meczu o swoich podopiecznych mieć nie będzie. Moi drodzy, ja sobie rozegram poza odcinkiem spotkanie z Middlesbrough, no, które również jest dla nas bardzo ważne, ponieważ przecież wciąż walczymy o Mistrzostwo Anglii, no i spotkamy się na rewanżowym starciu z Bayernem tutaj 10 maja, spotkaniu, który może nam dać nawet finał Ligi Mistrzów, tak więc do zobaczenia i do usłyszenia za moment. Witam, moi drodzy, zatem w drugiej części 10 maja 2017 roku, no i rewanż na Allianz Arena w półfinale Ligi Mistrzów przeciwko Bayernowi Monachium. Przypomnę, że w poprzednim spotkaniu w meczu z zespołem ze stolicy Bawarii wygraliśmy aż 6-0, no i tutaj czysto teoretycznie rewanż będzie tylko formalnością, jednak no tutaj naprawdę Bayernowi potrzebny jest cud, rodem chyba nawet z Biblii, bo ten cud taki piłkarski nawet chyba nie pomoże zespołowi z Monachium strzelić aż 7 goli z tak dysponowanym jak ten nasz Manchesterem United. Zerknijmy jeszcze na to spotkanie, które rozegrałem sobie tutaj pomiędzy tymi dwoma odcinkami. Graliśmy na Riverside Stadium z ostatnim w tabeli Middlesbrough, no i tutaj zagrałem, jak widzicie, rezerwowym składem, wymieniłem niemal całą jedenastkę, no i dosyć gładkie zwycięstwo 2-0, trafienia Eduardo Salvio i Richairo Zivkovicia w 88 minucie. Przy okazji niestety również tutaj Eduardo Salvio doznał kontuzji, która wyeliminowała go z gry na ponad tydzień. No i tutaj również z kontuzją boisko opuścił Angel Di Maria. Na szczęście Argentyńczyk nie doznał żadnego poważnego urazu. Jeżeli chodzi o sam zespół Bayernu Monachium, no to spójrzmy, że oni w lidze również tutaj nie mają sobie równych. Tutaj zdeklasowali absolutnie wszystkich pozostałych rywali w Bundeslidze. Na dwie kolejki przed końcem mają 15 punktów przewagi nad pozostałymi rywalami. No i już dawno temu zapewnili sobie tytuł mistrzowski we własnej lidze. No i również tutaj warto zauważyć, że Bayern Monachium, podobnie jak my, zagra pod koniec sezonu w finale Krajowego Pucharu, tak więc tutaj jeżeli chodzi o Niemcy, no to nie ma lepszych od Bayernu. Natomiast w Lidze Mistrzów, no również spisywali się znakomicie, wyeliminowali m.in., jak widzicie, Juventus, również FC Porto, no ale tutaj w półfinale, no trafili na fantastycznie dysponowany Manchester United, no i w pierwszym meczu przegrali 0-6, no i zobaczymy, jak podopieczni Pepa Guardioli spiszą się w rewanżu, czy będą przynajmniej próbowali odzyskać Tutaj odwrócić jeszcze losy rywalizacji, co wydaje się piekielnie naprawdę trudnym zadaniem. Jak widzicie, w drugim meczu półfinałowym Chelsea poradziła sobie w rewanżu z Realem Madryt. Pierwszy mecz zremisowany 1-1, w drugim meczu The Blues wygrali na własnym stadionie po golach Diego Costy i Memphisa Depaya 2-1, no i zagrają po raz drugi z rzędu w wielkim finale. Tym razem pod wodzą Diego Simeone, no i tutaj oczywiście jest wielka szansa na to, że my znajdziemy się również w tym finale, no i dojdzie do arcyciekawej rywalizacji pomiędzy Manchester United i Chelsea na absolutnym szczycie Champions League. Tak więc jeszcze rozegrajmy sobie ten mecz rewanżowy. Oczywiście, jak przed momentem mówiłem, wymieniłem niemal całą jedenastkę w porównaniu z meczem z Bayernem Monachium, tak więc tutaj powracają do składu Adnan Januzaj, oczywiście również bohater meczu na Old Trafford z Bayernem, czyli Nani, również Mateo Kovacic, on wszedł z ławki rezerwowych w meczu z zespołem Middlesbrough, również Ander Herrera, który świetnie się spisał, zostanie zastąpiony przez Juana Matę. No myślę, że Ander Herrera, myślę, nawet powinien zagrać w pierwszym składzie, ponieważ on strzelił gola w pierwszym meczu właśnie z zespołem Bayernu. Świetnie spisał również się Chris Smalling, on na prawą stronę obrony w miejsce jeszcze troszeczkę podmęczonego Kyle'a Walkera, Marcos Rojo, który tutaj zagrał od pierwszej minuty, ponieważ chciałem troszkę dać odpocząć Luke'owi Shawowi, on teraz wskoczy do pierwszej jedenastki. No i właśnie Marcos Rojo zajmie miejsce na środku obrony obok Jana Vertonghena, proszę bardzo. Kovacic, Herrera, Mata, Nani, Januzaj i Falcao. Takie ustawienie naszej drużyny. Jeszcze na ławkę rezerwowych posadzimy oczywiście Di Marię w miejsce Eduardo Salvio, który po pierwsze nie mógłby zagrać, a po drugie i tak jest kontuzjowany. Wraca do zdrowia powolutku Fernando, no ale jego nawet na ławkę rezerwowych jeszcze myślę nie warto dawać. Kyle Walker i Jonny Evans, no oni myślę również poza ławką rezerwowych, niech sobie troszeczkę jeszcze ci gracze odpoczną. Natomiast taką jedenastką myślę jesteśmy w stanie zapewnić sobie awans na stadionie Allianz Arena w Monachium. Spójrzmy tutaj. Wciąż ani nasi napastnicy Falcao i Rooney, ani Robert Lewandowski w poprzedniej kolejce nie poprawili swojego dorobku strzeleckiego w Lidze Mistrzów, natomiast zrobił to Nani, który w tym momencie ma 7 bramek. No i jeszcze czysto teoretycznie ma oczywiście szansę na korona Króla Strzelców Champions League w tym sezonie. Dobrze się pracujemy na treningach, powinniśmy dać sobie radę, no ale takie pytania nie powinny padać na wywiadach w tunelu, ponieważ i tak Eduardo Salvio by nie mógł zagrać, więc nie wiem, po co tutaj dziennikarze pytają, czy będzie do nas spora strata. To jest troszkę taki błąd gry, moim zdaniem to powinno zostać wyeliminowane. No i widzimy, że tutaj troszeczkę w innym ustawieniu Bayern Monachium, aniżeli w tym pierwszym meczu z nami. Tutaj Philipp Lahm na pozycji prawego obrońcy, a o ile dobrze sobie przypominam, a nie, grał na pozycji prawego obrońcy, no ale Xabi Alonso na pewno grał na pozycji defensywnego, natomiast Stark grał na środku pomocy. Ginter, tutaj grał Alaba, no Alaba niestety doznał chyba kontuzji w meczu z nami, no i Ginter w jego miejsce, no i reszta składu bez większych zmian, Benatia i Badstuber w środku obrony, no i najbardziej wysunięty Robert Lewandowski. Wciąż takie mało tutaj, jak widzicie, ofensywne ustawienie preferuje trener Pep Guardiola właśnie, jeżeli chodzi o zespół z Monachium. Natomiast my musimy tutaj zrobić to, co w pierwszym meczu, przypilnować dobrze Millera oraz oczywiście Götzego, tutaj odciąć ich od piłek, no i myślę, że będziemy w stanie zapewnić sobie awans do finału. No rozpoczynamy starcie na Allianz Arenie, tym razem w zespole Bayernu Monachium. Na stadionie Bayernu Monachium nie widzimy kompletu widzów. Uwaga, pierwsza akcja. No niestety teraz łatwa strata. Stark, ale teraz dobrze odebrał piłkę Mata, jest Falcao, teraz przydałoby się podanie otwierające. Jeszcze Mata! 1-0, ale szybko, 8. minuta i 1-0, ale niestety, niestety ten gol nieuznany Hiszpana na spalonym w momencie zagrania piłki był Juan Mata, no a już cieszyłem się, że fantastycznie otwieramy to spotkanie. Herrera, Mateo Kovacic do Falcao. Jeszcze tutaj jest zespół Bayernu, próbuje zaatakować Mario Götze. Mario Götze nie daje mu odebrać piłki rady nasz obrońca, ale jeszcze przerywamy akcję. No nie, jednak jest podanie do Filipa Lahma. Thomas Müller, ależ kapitalnie broni David De Gea. No pierwsze ostrzeżenie ze strony Bayernu Monachium, ale kapitalna parada hiszpańskiego golkipera Davida De Gei. No kapitalnie teraz obronił ten strzał hiszpański golkiper. No uwaga, bo teraz widzieliście, jak ładnie włączali się bokami do akcji boczni obrońcy Bayernu Monachium. 16 minuta, na razie bez bramek. Oczywiście wciąż jeszcze Bayernowi brakuje bardzo, bardzo dużo do odrobienia strat z Old Trafford. Jeszcze tutaj gra nie pokazuje nam kolejnych akcji. Mamy już prawie 30 minut do spotkania. No spójrzmy znów. Tutaj jest rozczarowująco słabo Radamel Falcao, słabo również Chris Smalling, ale na szczęście gra tych dwóch piłkarzy bez konsekwencji. Również Nani bardzo słabo, mimo że tak kapitalnie zagrał w pierwszym meczu. No i teraz pełnej koncentracji ważniejsze niż kiedykolwiek. No tutaj bardzo fajne sformułowanie, które możemy zastosować jako rozmowę motywacyjną dla naszych piłkarzy. No oczywiście to 45 minut, to właśnie ono dzieli nas od występu w finale Ligi Mistrzów. No musimy tutaj skupić się maksymalnie, a gdybyśmy jeszcze nawet strzelili gola, no to byłoby już w ogóle kapitalnie. No tutaj bardzo wyrównane spotkanie, jak widzicie na Allianz Arenie, niezwykle mało tych sytuacji, poza tą jedyną groźną Bayernu i tym naszym spalonym w zasadzie gra nie pokazuje żadnych sytuacji. No fatalnie Falcao, no nie chce mi się już patrzeć na jego grę. Czas go zmienić, wprowadzić Wayne'a Rooneya na murawę.
Również Nani rozczarowująco słaby występ, no ale może jeszcze zostawimy Portugalczyka na boisku. No on pokazał się w genialny sposób w pierwszym meczu na Old Trafford, tak więc myślę, że może dzisiaj jeszcze odpali, jeżeli nie, no to oczywiście wprowadzimy na murawę Angela Di Marię. No i tutaj również informacja, żeby zmienić już Mateo Kovacicia. No Bayern dokonuje zmian, Jerome Boateng i Pierre-Emile Højbjerg pojawili się na murawie. Dobra, zmieńmy tego na niego, bo jak widzicie tutaj niezbyt dobrze dzisiaj dysponowany jest Portugalczyk. No chyba jeszcze żyje tym pierwszym meczem na Old Trafford. Jeszcze nie przestała ogarniać go euforia po tym pierwszym kapitalnym występie w meczu przeciwko Bayernowi. No spójrzmy tutaj, coraz lepiej nasi obrońcy, fantastycznie również Mateo Kovacic, świetnie Januzaj. No oceny naszych zawodników bardzo tutaj podskoczyły, natomiast mamy jeszcze jedną zmianę, 86 minuta. Może wprowadzimy sobie na boisko, wiecie co, Richairo Zivkowicza, który strzelił gola ostatnio na Riverside Stadium w meczu z Middlesbrough, no i Wayne Rooney powędruje na pozycję ofensywnego środkowego pomocnika, natomiast Zivkovic wejdzie w miejsce na niego. No i moi drodzy, to jest już ostatni gwizdek, jesteśmy w finale Ligi Mistrzów, 0-0 na Allianz Arenie, mecz bez absolutnie żadnej historii. No i tutaj możemy pochwalić naszych zawodników, którzy jak widzicie niezbyt tutaj żarliwie zareagowali na tę rozmowę motywacyjną, na tę pochwałę pod ich adresem. No spójrzmy, mecz w miarę wyrównany, miał swoje okazje Bayern, mieliśmy swoje okazje również my. Tak czy inaczej, jesteśmy w wielkim finale Ligi Mistrzów. No tutaj z drugim klubem z rzędu, najpierw z Chelsea, gdzie w finale udało się pokonać Real Madryt, teraz z Manchesterem United 6-0 w pierwszym meczu, 0-0 w rewanżu. No i zapewniamy sobie tutaj, jak widzicie, bilety na Olympiastadion, ponieważ na tym obiekcie w Berlinie zostanie rozegrany finał Ligi Mistrzów sezonu 2016-2017. Tak więc no naprawdę, naprawdę myślę, że kolejny odcinek tutaj warto obejrzeć, ponieważ kolejny odcinek to będzie odcinek finałów, ale o tym powiem za chwilkę. Teraz konferencja prasowa. Konferencja prasowa po tym meczu jeszcze otrzymujemy od UEFA 4 miliony funtów za awans do finału. Luke Shaw, to on zagrał tutaj najlepiej spośród wszystkich zawodników. No i trener reprezentacji Belgii Marc Wilmot tutaj oglądał Vertonghena i Januzaja. No oczywiście popełniłby swój życiowy błąd ten selekcjoner, gdyby nie powołał tych dwóch naszych zawodników na kolejne zgrupowanie reprezentacji Belgii. Tak więc, moi drodzy, tak jak już mówiłem, to był odcinek, w którym rozegraliśmy sobie dwa półfinałowe starcia z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów, spotkania, z których wyszliśmy zwycięsko. No, warto również zauważyć, że kontynuujemy sobie serię trzech meczów z rzędu bez straty gola. No i W kolejnym spotkaniu naszym rozegramy sobie aż 3 mecze. To będzie ostatni odcinek tej kariery. To będzie odcinek, który zamknie tę karierę. Początkowo Chelsea, później Manchesterem United. W Football Managerze 2015 zagramy sobie ostatnie starcie z Leicester. No bo śmiem twierdzić, że to spotkanie z Newcastle wygramy dosyć gładko i po meczu z Leicester okaże się, czy Chelsea gdzieś w tych ostatnich dwóch kolejkach się potknie i czy zdobędziemy tytuł mistrzowski, czy też nie. No i rozegramy sobie również finał Pucharu Anglii przeciwko West Bromowi, no i finał Ligi Mistrzów przeciwko Chelsea na Olympia Stadion w Berlinie. To będzie piekielnie ciekawy odcinek, tak więc oczywiście bardzo serdecznie zachęcam do jego obejrzenia. Natomiast na dzisiaj to wszystko, co przygotowałem. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę pod tym filmem, no i również jakiegoś ciekawego komentarza pod ostatnimi odcinkami, zwłaszcza tym z Napoli pojawiło się bardzo dużo komentarzy, co niezwykle mnie cieszy. No i oczywiście nakręca do nagrywania kolejnych odcinków. Zatem do zobaczenia i do usłyszenia w ostatnim odcinku tej kariery i w ogóle ostatnim odcinku z FMA 2015. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Na razie, cześć.